Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup z moim super wyjątkowym gościem, czyli Adą Grotkowską. Dzień doberek.
Cześć!
<laughs>
Znowu się widzimy, znowu nagrywamy. To jest zawsze takie przyjemne.
Jest.
Ja też.
Uwielbiam. My już jesteśmy po pierwszym nagraniu i słuchajcie, spojrzyłyśmy na zegarek i pierwsze nagranie zrobiłyśmy w 19 minut. To jest odcinek, który już śmiga u szanownej Ady.
Zapraszam.
<laughs> Koniecznie musicie zobaczyć.
<laughs>
Ten myślę, że tak nam szybko nie pójdzie, ponieważ formuła tego odcinka jest nieco inna. Dzisiaj postanowiłyśmy z Adą wymienić się naszymi hitowymi hitami, ulubieńcami z drogerii i będziemy sobie wzajemnie polecać kosmetyki.
Tak jest. Tak, jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzą moje polecenia Tobie.
Ja też. No właśnie, myślę, że to będzie ciekawe doświadczenie dla nas. Mam nadzieję, że również dla Was zapraszamy. A jak zapewne możecie się spodziewać po naszych nieumalowanych twarzach, my się dzisiaj będziemy malować.
Tak, naturalnie.
I no właśnie, i zaraz sobie przygotujemy powiekę w postaci korektora, bazy i tak dalej, i tak dalej. Użyjemy naszych sprawdzonych produktów i zaczniemy od wymiany cieni do powiek. I ja tutaj daję mojemu szanownemu gościowi pierwszeństwo.
Tak, i ja Cię obdaruję dzisiaj paletką Wibo Heartbreaker.
O, nie używałam.
Chyba jej właśnie nie używałeś, dlatego ją wzięłam.
Tak!
A co Ty dla mnie przygotowałaś?
Moja droga, ja przygotowałam dla Ciebie z kolei dwie paletki cieni do powiek, które są nieznane na YouTubie, nie widziałam ich często, natomiast uważam, że wiele osób powinno je poznać. To są paletki cieni Ingrid. Ja miałam przyjemność prowadzić warsztaty właśnie we Wrocławiu, właśnie z marką Ingrid i przetestowałam tam te cienie i muszę Ci powiedzieć, że są naprawdę ekstra.
Ingrid.
Maty są bardzo intuicyjne, to nie jest taka szalona pigmentacja, natomiast to jest taki rodzaj matu, który bardzo fajnie sprawdza się w pracy, fajnie można głęboko budować ten kształt oka.
Nie są przepigmentowane.
Tak jest.
Nie każdy umie pracować z takimi przepigmentowanymi cieniami.
Dokładnie. No, otóż to. Natomiast jeżeli chodzi o metaliki, to mamy tutaj tak niesamowitą sytuację.
Wow, ale jaka ładna ta paletka.
Ja przygotowałam dla Ady dwie paletki, żeby sobie mogła wybrać po prostu, na której chce popracować.
Ale powiem Ci, że już po tych wszystkich szalonych makijażach ostatnio, jakie zrobiłam, chyba ta do mnie woła po prostu.
O! Tak? No proszę bardzo. Adrianna Grotkowska dla Małgorzaty wybrała oczywiście kolory, a Małgorzata dla Ady neutralne.
Tak, i wreszcie zrobię coś delikatniejszego sobie. Znaczy może nie delikatniejszego, ale w bezpieczniejszych kolorach niż niebieski i zielony i fioletowy.
No, a ja coś mocniejszego. To co, bierzemy się do pracy?
<laughs> Zaczynamy.
Ja zacznę od tego cienia Reach, który nałożę sobie palcem. Bardzo on mi się w ogóle podoba.
No, jest boski.
Ma piękne drobiny. O, jaka Powiem Ci, moja droga, że pierwsze wrażenie jest takie, że czuję się, jakbym używała palety Huda Beauty.
Mhm, tak, bo to jest taka konsystencja.
Naprawdę.
A ja zacznę od matowego beżu, tradycyjnie. Nałożę go pod łuki brwiowe. Fajna ta konsystencja cienia, przynajmniej matowego póki co.
Bardzo kremowa.
Jest kremowy, nie jest suchy, jest dobrze napigmentowany, nie jest za jasny, nie jest za ciemny.
No ja powiem Ci, że bardzo podobają mi się te palety i fajnie się z nimi pracuje.
I taki jest wydajny, bo po jednym zamoczeniu jestem w stanie tutaj pokryć całą przestrzeń.
Pod łukiem brwiowym.
Pogoda za oknem nie rozpieszcza, więc mnie skusił ten cień Flame. Piękny oranż.
Wow! Ostro idziesz.
A ja.
<laughs>
Ale no nie, jaka pigmentacja. Ale przy tej pigmentacji ten cień się pięknie rozciera. No chyba zakupy dzisiaj będą.
I ja chyba teraz użyję tego dosyć neutralnego, jasnego brązu. Nazywa się Neutral Copper. I powiem Wam, że mam dzisiaj ochotę naprawdę na jakiś taki subtelniejszy kobiecy makijaż.
Ale zamianka!
<laughs> Zamianka, no to Ty mnie mobilizujesz do takich makijaży, bo zawsze jak mi walniesz taki ładny kobiecy, to później nie mogę się na siebie przestać patrzeć.
No widzisz, a mi
Jadę samochodem i wiecie, <laughs> zamiast patrzeć na drogę, to patrzę w lusterko. <laughs> No, użyję trochę tych ciemniejszych brązów, będę je mieszać, po prostu wzmacniać tutaj zewnętrzny kącik. I jak Ci się pracuje z tą paletą?
bardzo dobrze, naprawdę.
Super, co? Bardzo dobra paleta.
Myślę, że dzisiaj będą zakupy, ale...
To jest jedna z lepszych w ogóle paletek Wibo, moim zdaniem.
No i dlaczego ja jej nie miałam, słuchaj, do tej pory? Trzeba to dzisiaj zmienić. Ale pomimo tego, że ten oranż jest naprawdę intensywny, taki wręcz neonowy, to on się bardzo ładnie rozciera. Ja tutaj nie używałam żadnego dodatkowego koloru, a on naprawdę bardzo ładnie pracuje.
Tak. No i te metaliki, no jestem pod wrażeniem.
Ehe. Naprawdę, ja mam wrażenie, jakbym malowała się paletą Huda Beauty. To jest Wibo, tak? Wibo. No to jednak w marce Wibo mamy trochę skrajności, jeśli chodzi o palety cieni do powiek, bo ta jest świetna, natomiast Modern, dobrze pamiętam, najgorsza.
Tak, najgorsze na świecie.
Tak! Nie chcę zawsze robić jednego i tego samego odgrzewanego kotleta w bublach, które robię, ale to jest tak zła paleta, że mogłaby być chyba w każdym odcinku, naprawdę. Kochana, a ja jeszcze przygotowałam dla Ciebie kilka fajnych gadżetów. Jako że palety cieni są dosyć neutralne, to mam tutaj kilka fajnych.
Tak. Pigmentów. I co to jest?
To jest Kobo i My Secret.
Kobo? My Secret?
Ja jestem naprawdę fanką tych pigmentów. One są moim zdaniem naprawdę przepiękne.
A masz NYX Glitter Primer?
Oczywiście, no jakżeż bez tego pigmenty, jak najbardziej. Uwielbiam te pigmenty, nie jestem do końca na bieżąco z tym, który jest w ofercie, który jest wycofany, ponieważ one się dosyć rotacyjnie wymieniają, ale przygotowałam Ci tutaj kilka moich ulubionych.
Okej, subcio.
I gdybyś chciała jeszcze sobie dodać trochę kolorku, to przygotowałam Ci jeszcze moje ukochane kolorowe linery, czyli Rimmel.
Z Rimmela.
One są znakomite. Wonder'Swipe mają tak piękne kolory. Możesz z nimi różnie pracować, bo możesz nałożyć je jako liner, a możesz je od razu rozmazać i one transferują jako cień.
Ja wiem, używałaś ich na mnie, jak byłam twoją modelką na warsztacie indywidualnym.
No właśnie, o właśnie. Także polecam Ci, tutaj przygotowałam Ci 4 kolorki w zależności od tego, które sobie życzysz.
Okej. Okej.
Są naprawdę świetne.
Dzięki.
I nawet nie wiem, czy ja sobie któregoś dzisiaj nie przemycę, bo je po prostu uwielbiam.
Wiesz co, to ja przejdę do pigmentu i to jest, słuchajcie, My Secret, kolor Lilac Star.
A proszę bardzo.
I oczywiście najpierw nałożę odrobinkę NYX Glitter Primera.
Mój ukochany odcień.
Na moją ruchomą powiekę. Wcześniej nałożyłam jeden z błyszczących cieni z tej paletki, którą mi dałaś. A jeśli chodzi o ten pigment, to on ma takie różowe drobinki, też trochę jakiś złoty.
Tak, i trochę takich właśnie wrzosowych. Ja naprawdę kocham ten pigment, jest przepiękny.
Uuu.
No naprawdę, on jest cudowny.
Boski.
Tak, on jest naprawdę...
Zupełnie zmienia ten makijaż.
Tak, wystarczy neutralna paleta i ten pigment i po prostu jest super. Cienie są na ten moment naprawdę ekstra i tak mi się podoba już sam ten oranż, że chyba się na nim zatrzymam, bo chciałabym, żeby był głównym bohaterem tego cieniowania.
Bosko w nim wyglądasz.
Naprawdę mi się podoba, ale nie ukrywam, że chciałabym chyba sobie troszeczkę jeszcze doświetlić ten metalik i on jest taki jakby złotawy i mam tutaj piękny pigment Kobo, którego bardzo dawno nie używałam. To jest odcień Aurora i to jest właśnie taka fajna oliweczka, więc chyba sobie tutaj małe co nieco dodam. O, takie cudo. Aż się wysypało. Chciało być z nami. Proszę bardzo. <laughs> Ja już nawet Wam nie powiem, gdzie ja miałam brokat. Nie raz i nie dwa. Nie takie rzeczy się robiło. No oczywiście, że nakładam teraz NYX Glitter Primer.
Of course.
No. Bez tego moje przyklejanie pigmentów nie miałoby po prostu sensu.
Moje też, <laughs> jak się możesz domyślać.
No raczej.
<laughs>
No ja to dzisiaj jak szaleć, to szaleć. Jakoś tak ostatnio chodziła za mną właśnie taka metaliczna oliwka. O, więc ja będę dzisiaj taka oliwkowa.
Są fajne te eyelinery.
Ale pięknie, uwielbiam takie makijaże. Cudnie to wygląda.
No, dzisiaj pod twoim okiem taki kurs trochę indywidualny.
Ślicznie. <laughs>
<laughs> Dobrze, Gosiu, robię, taki delikatny. <laughs>
Pięknie robisz. A ja kolorowe, dobrze?
Tak, dobrze ci idzie. <laughs>
<laughs> To dzisiaj można by powiedzieć, że nie tylko zamiana kosmetyków, ale taki style swap nawet.
Tak. Widzisz, jak oddziałujemy na siebie.
No. Ada użyła takiego malinowego linera w numerze 009 Mega Hottie, zgadzam się.
No.
A ja użyję sobie brzoskwinki 006. Myślę, że będzie fajnie wyglądała do tego oka. I to jest dosyć jasny liner, ale będzie fajnie się, myślę, że układał przy rzęsach. Taki lekki akcencik. O, fajnie. Fajnie tak nawiązuje do tego cieniowania. Teraz trzeba popracować trochę nad tą cerą, co mój szanowny gość?
Ale powiem ci, że bosko wyglądasz z tymi oczami.
<laughs> Ty też!
<laughs>
Ty też! Jakbym się przeglądała w lusterku prawie, tylko z blond włosami. <laughs>
Tak, ale powiem ci, bosko połączyłaś te kolory, ta zieleń.
No, ciekawie.
No super. Teraz słuchajcie, czas na podkłady.
Prosty makijaż, a fajny. Tak, i co mój szanowny gość?
Baz nie mamy, mamy po prostu nawilżoną cerę, prawda?
Tak, tak, jak najbardziej. Dla mnie przygotował.
Słuchaj, ja mam dla Ciebie podkład, który jest troszkę taką dziwną sytuacją, ponieważ ja go bardzo lubiłam jakiś rok temu, później weszło na rynek mnóstwo innych nowości, trochę o nim zapomniałam, ale wybrałam go dlatego, że wiem, że chyba go nie testowałaś.
Mhm. Nie, to będzie mój pierwszy raz.
Właśnie, a wybrać coś, co wiem, że nie testowałaś, nie jest wcale takie proste, dlatego mam dla Ciebie Lasting Finish Breathable od Rimmela.
To prawda.
To jest dosyć lekki podkład, ale dobrze utrzymujący się.
Uuu.
No ale nie ma jakiegoś szałowego krycia. Ale krycie za to zapewnią Ci korektory, które dla Ciebie przygotowałam.
Super. O, też chciałam to przetestować.
Te z L'Oreala Infallible.
Jej! Super.
Mam je w dwóch kolorach, Ivory i Biscuit, więc sobie coś tam wymieszasz, dobierzesz.
Mhm. Bardzo fajnie.
A co tam masz dla mnie?
Super. A ja mam dla Ciebie, moja droga, tak, podkładzik płynny, zastygający, jeden z moich w ogóle ulubieńców wszechczasów i to jest Bell Hypoallergenic Perfect Skin, czyli będziesz się dobrze czuła.
Tak, znam i lubię. Lubię go.
No to bardzo fajnie.
Tak, tak. Dzisiaj zapowiada się dobry makijaż.
No, mam dla Ciebie jedyneczkę i dwójeczkę, także zobaczysz sobie, który będzie lepszy. I przygotowałam dla Ciebie korektor Golden Rose, ponieważ Ada jest jedną z moich ulubionych modelek na warsztatach i wiem, że u niej super wygląda, w związku z czym chciałam również Wam powiedzieć, jak fajnie na niej wygląda, żebyście mogli sobie zobaczyć. I to jest odcień 02.
Muszę sobie ogarnąć ten korektor wreszcie od Golden Rose, tak?
Proszę bardzo. Jest super. Naprawdę, naprawdę.
Bo naprawdę ładnie wygląda, dobrze się utrzymuje, nie zbiera się w zmarszczkach, ma optymalne krycie, jest lekki pod okiem.
Jest świetny.
Same plusy, żadnych minusów. To co, przechodzimy do aplikacji.
No, pewnie.
Ja chyba będę przy tej jedynce pozostanę, bo
Ja mam odcień 200.
Warm Beige i Olive.
Oki, ale jaki aplikator!
Tak.
Wow, wow, wow. O, nawet fajnie pachnie.
One chyba trochę ciemnieją z tego, co pamiętam. Najjaśniejsze kolory tak nie ciemnieją, ale...
Ale jaki ładny odcień, neutralny, piękny.
Okej, ja wzięłam tą jedynkę, jest okej. Ona tu jest niby napisane, że to jest warm beige, ale w sumie te tony nie są wcale takie ciepłe, więc super.
Tak, to prawda.
Bo się bałam, że będzie żółciutko.
A ja widzę, że ten podkład z Rimmel trochę ciemnieje, co akurat jest w moim wypadku na plus, dlatego że obawiam się, że będzie troszeczkę za jasny do mojej szyi i dekoltu. Wy go nie widzicie, ale już na podstawie szyi możecie stwierdzić, że mam ją trochę ciemniejszą, ale wygląda mega lekko na skórze, jak się ładnie w ogóle tak naturalnie błyszczy.
O, widzisz, jestem zaskoczona, że ci się sprawdza to, co mi, bo jeśli chodzi o podkłady, to nie zawsze mamy podobne, tak.
To prawda, mamy często, no właśnie.
I z pudrami też u nas jest różnie.
O, to ciekawa jestem, czy spodoba Ci się to, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałam.
Ja też.
Ale bardzo ładnie wygląda ten podkład, w ogóle go nie czuję na skórze.
No ten z Bell jest też boski. Nawet lubię go bardziej niż ten Nude Liquid Powder.
O proszę, czyli trafiłam dzisiaj.
Tak, bo ma takie naturalniejsze wykończenie.
Super. Mhm.
Tamten jest bardziej matujący.
Mhm. No, bardzo mi się podoba ten odcień. W ogóle fajna konsystencja.
Przechodzę do korektora. Ta dwójka ma właśnie taki fajny, chłodny ton. Ja rzadko w ogóle się spotykam z takimi chłodnymi tonami w korektorach.
No, idealny. Idealny dla Ciebie.
Bardzo mi się podoba. Daje takie świeże wykończenie.
Ale też nie można mówić o braku krycia w jego wypadku.
Tak, tak, no właśnie to jest takie idealnie jest to wypośrodkowane.
Dla mnie jest idealne krycie. A teraz u mnie będzie pierwsze wrażenie tego korektora L'Oreal.
Ma skubane krycie, co?
Adam, no właśnie uprzedzałaś mnie, żebym nie nakładała zbyt dużo, więc mam to z tyłu głowy.
<laughs>
Uuu, ale jest krycie. Ale ładnie wygląda. Nie czuję się póki co sucho.
Mhm.
Ale w ogóle piękny jest ten odcień.
Bardzo ładny, tylko trzeba uważać na ilości, bo jednak jest to zdradliwe.
A to prawda.
Duża ilość może wyglądać ciężko, ale tak.
Ale też jaki wielki aplikator. A miałaś, powiedz, na przykład do czynienia z takim produktem, który wszyscy w internecie uwielbiali, tylko nie ty? Bo ja miałam i to był chyba korektor Maybelline. I muszę powiedzieć, że ja spotkałam się z tyloma pozytywnymi recenzjami, że byłam w szoku, jak on u mnie wyglądał tak źle.
A ja go też bardzo lubię. <laughs>
A widzisz, no właśnie, u mnie niestety koszmar.
Kurczę, mi też na pewno coś takiego miałam.
Ale właśnie Ada opowiadała w swoim filmie, mogę Wam tutaj zrobić małego sneak peeka, po resztę musicie iść już bezpośrednio do Ady, o pudrze pod oczy Hean, który właśnie też ma absolutnie wspaniałe recenzje w internecie, natomiast tutaj opinia Ady była inna.
O. Tak. No ja Ci powiem, że na razie czuję się bosko w tej mieszance korektora, podkładu.
Ja też!
Ty też wyglądasz...
Ale też ta aura, bo z tobą tak fajnie się nagrywa, więc wszystko jest tak fajnie.
<laughs> Ale bałam się, że ten kolor będzie dla Ciebie za jasny albo zbyt pomarańczowy, a na razie zgrał się, powiem Ci, rewelacyjnie, bez żadnego miksera.
Tak, naprawdę. Oczywiście warto gdzieś tam mieć to z tyłu głowy, że jeżeli ten podkład by Wam się spodobał, to weźcie pod uwagę, że on się troszeczkę utlenia, czyli ciemnieje, ale wygląda naprawdę fajnie.
Tak. Czas na pudry!
Tak jest!
Ja mam dla Ciebie puder Ibra. Ja wiem, że to nie jest marka taka typowo drogeryjna, stacjonarna, ale dostaniecie ją w drogeriach internetowych.
Zaliczamy.
Bardzo fajny puder, nie będę o nim dużo mówić, bo nie chcę Ci niczego sugerować. Jestem ciekawa Twojego zdania.
Dobra. Okej, a ja chyba muszę zasugerować, ponieważ odkryłam ostatnio tak świetny puder.
A.
Nie widzieliście jeszcze go na moim kanale i Ada też go nie testowała, bo już się jej o to pytałam wcześniej, czy miała do czynienia z tym pudrem.
No ja nie słyszałam.
I powiem Wam, że to jest puder dla mnie niesamowity, ponieważ, uwaga, to jest wersja transparentna, jest to puder Joko Matte Your Face Loose Powder.
A gdzie można kupić Joko?
O ile mnie pamięć nie myli, to w Hebe. Tak. I to jest kolor, który przypomina mi troszeczkę takie różowe tonacje i ja teoretycznie tego nie lubię, a ten puder wygląda znakomicie. Z kolei Ada lubi różowe, więc ciekawa jestem bardzo Twoich wrażeń.
Tak, i powiem Ci, że lekko różowy jest też ten z Yves Saint Laurent. <laughs>
A, widzisz, jakie porównanko? <laughs> Ja troszkę za dużo go wysypałam.
Ale właśnie on też, tamten puder też jest lekko.
<laughs> Chyba troszeczkę się poubijał w mojej torebce. <laughs>
<laughs> Jaki człowiek próbuje być opanowany.
A podobno się nie powinno śmiać, jak ma się korektor pod oczami.
On jest lekko różowy, dokładnie jak Yves Saint Laurent, więc jestem ciekawa jego wykończenia na twarzy.
Okej.
Zaraz to zbadamy.
Okej. A ja mam tutaj Ibrę, która jest taka trochę piaskowo-żółta, nie?
Tak. I ja właśnie używałam tego pudru w momencie, kiedy miałam jeszcze samopalacz na sobie, więc teraz nie byłabym przekonana do końca, czy aplikować go na sobie, ale dobierałam kosmetyki tak, żebyś Ty mogła ich spokojnie użyć, więc Ty możesz.
Dobra.
No, pod oczami wygląda ładnie. Ja w ogóle mam wrażenie, że ja mam efekt Photoshopa pod oczami. Zobacz, jak mi pięknie wygładził.
Tak, ładnie to wygląda, tak.
<laughs> Słuchajcie, śmiać mi się chce, bo my już mamy tutaj wszystko na spodniach. Pigmenty, brokaty, pudry.
Jest wesoło. Ja się bardzo cieszę, że dobrałaś mi taki puder, dlatego że no, pasuje teraz do tonacji mojej skóry idealnie.
Ale jak pięknie wygląda.
I nikt mi teraz nie powie, że się odznacza ręka od twarzy, <laughs> bo się nic nie odznacza. Wow, jak pięknie tutaj wygładza pory.
Tak, ale żarty żartami. Rzeczywiście to jest trochę moja wina, ponieważ ja miałam ten puder w torebce i dlatego jak go otworzyłaś, to miałaś troszeczkę zbyt dużą warstwę. Natomiast to tylko świadczy o tym, że ja uwielbiam ten puder i on daje krycie, ale nie takie, które w jakimś takim diametralnym stopniu zmieniałoby Ci kolor podkładu, ponieważ ja też go używam, a mam zupełnie ciemniejszą karnację niż Ty.
Mhm.
I naprawdę bardzo, ale to bardzo go ostatnio polubiłam.
Tutaj mam takiego Zenona, którego próbowałam przykryć, więc teraz muszę go dobrze przypudrować, <laughs> żeby się z niego nie ścierało, ale generalnie pudruję głównie strefę T, bo widzę, że boki twarzy fajnie zastygają, jeśli chodzi o ten podkład i nie będę go tutaj jakoś bardzo mocno pudrować.
Koniecznie. Mhm. Tak. Tak. Ale obie wyglądamy. Już mi się podoba, naprawdę.
Też bardzo mi się podoba, więc co, teraz chyba czas wymienić się produktami do modelowania twarzy.
Proszę bardzo. Tak jest. Tak jest. Kto zaczyna?
Jeśli chodzi o bronzer, mam dla Ciebie paletkę, to jest Give Me Some Sun od Makeup Obsession, to jest chyba dziecko Makeup Revolution.
O, fajnie. Mhm. Nie testowałam.
Masz tutaj kilka bronzerów do wyboru, o różnych wykończeniach, cieplejsze, chłodniejsze.
Świetnie. Mhm.
Jeśli chodzi o róż, to jest to róż z Wibo, jak widać używam go często, 4 Coral Dust.
Mhm.
A jeśli chodzi o rozświetlacz, to mam dla Ciebie taką paletkę z Essence i rozświetlacz, który najbardziej Ci polecam, to ten złoty tutaj.
Okej. A wiesz, że ja go testowałam ostatnio i miałam takie pół na pół?
Tak?
Tak, ponieważ u mnie wygląda troszkę oliwkowo.
No, nie wiedziałam. Naprawdę?
Tak, jak właśnie...
Może sprawdza się bardziej chłodnym karnacją.
Tak, bo u mnie właśnie wybijały się takie jakby zielonawe tony troszeczkę z niego.
O, może coś tam subtelnie?
Natomiast nie ma problemu, oczywiście dzisiaj sobie się wymieniamy, to się wymieniamy, więc jak najbardziej. A to, co ja dla Ciebie przygotowałam, czy Ty testowałaś ten bronzer?
Nie.
Kochana, to jest taki bronzer, naprawdę jeden z absolutnie najlepszych, jakich ja ostatnio używałam.
Jakie ma fajne opakowanie.
Opakowanie jest świetne. Dzisiaj słowo absolutnie będzie sponsorem dzisiejszego odcinka. I to jest odcień neutralny, ale nie za chłodny. Pięknie się blenduje, wspaniale pracuje ze skórą.
I jest chyba satynowy, bo się lekko błyszczy.
Tak, jest absolutnie cudowny.
Absolutnie cudowny i ja absolutnie będę dzisiaj używać pędzelka z Sephory, mojego ulubionego do bronzera, <laughs> którego używa Gosia na mnie zawsze, jak jestem u niej modelką, także jest już moim ulubionym.
<laughs> Absolutnie. Absolutnie. Ja myślę. No. A jeśli chodzi o róż, to przygotowałam dla Ciebie róż z nowej kolekcji Bell, który jest w Biedroneczce i to jest w ogóle rozświetlający róż.
Bell. O!
I o ile na początku nie byłam do końca przekonana do tego produktu, o tyle malowałam ostatnio Zuzię, moją koleżankę, modelkę która ma podobną do Ciebie karnację. Wiesz, jak to pięknie u niej wyglądało?
I ten róż wcale nie jest różowy, jak róż.
Tak, naprawdę przetestuj koniecznie, daj znać, co myślisz, ponieważ moim zdaniem on prezentuje się pięknie i gdybyś jeszcze chciała się dodatkowo rozświetlić, gdyby jeszcze Ci tego brakowało, to mam dla Ciebie moją ukochaną paletkę rozświetlaczy Face Illuminator Powder Palette.
Dobra. Nie używałam jej chyba.
O, to zakochasz się.
Mam, ale nie używałam, także to jest dobry moment, żeby tego użyć.
Taką mam nadzieję. Tak jest.
Zaczynam.
Ja sobie pomieszam dwa odcienie.
Ukradłam ci ten pędzel, co? <laughs>
A proszę Cię bardzo, śmiało. Ja się wykonturuję moim nowym ulubieńcem.
Jest boski.
Testowałaś te pędzle? To jest Kilis Blush and Bronzer.
Tak, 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 tylko inną serię. Boskie są.
No ten to mi się tak podoba.
No te bronzery są boskie, powiem ci szczerze.
Kochana, to jest wspaniały bronzer.
Bałam się, że będą jakieś takie za ciepłe, może zbyt ceglane, ale tak modelują twarz.
No, o, mówię Ci szczerze, że jest wspaniały.
To w ogóle jest bez większego problemu.
Naprawdę wspaniały.
Nie trzeba w to wkładać żadnego wysiłku.
Tak. To co, różyk?
Różyk, tak, ja będę używać tego samego pędzla. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ale jak mi pięknie ten róż pasuje do mojego oka.
A ten jak fajnie rozświetla.
No naprawdę, powiem Ci, że nie spodziewałam się tego, że właśnie na jasnych karnacjach ten róż będzie tak pięknie pracował.
Tak fajnie stapia się też z karnacją jasną.
O, właśnie się w moim lusterku tutaj Cię podglądam. <laughs> Ładnie, naprawdę taki...
Tak, dzisiejszy filmik to same ochy i achy, ale czasami też tak trzeba.
Wybaczcie nam. <laughs>
Słuchajcie, dla równowagi u mnie film jest z bublami, więc nie można się cały czas przygnębiać.
Tak jest. <laughs> Dokładnie, jest jesień, więc tam, gdzie narzekać trzeba, to ponarzekamy, a tam, gdzie trzeba się pouśmiechać.
Ale się cieszę, że wyjdę z dobrym makijażem.
No właśnie, no właśnie.
Bywało różnie w tych testach różnych naszych.
Kwadratowo i podłużnie. Dobra, to ja sobie nałożę ten Glowing Energy, ale pomieszam go troszeczkę z tym Shine Bright.
Tylko ten Shine Bright to jest taki brokat, tak.
Shine Bright. Ale powiem Ci, że chyba bardziej mi się podoba, kiedy dołożyłam sobie troszkę więcej tego Shine Bright i super. Ponieważ też coś nowego z tej paletki.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jakie produkty powstają w drogeriach. Jakiej jakości, że można zrobić świetnej jakości makijaż używając drogeryjnych produktów.
Tak! Tak, zgadzam się. Ja kiedy zaczynałam moją pracę 11 lat temu, to nawet nie mogłam pomarzyć o tym, że mogę sobie kupić jakieś świetne produkty w drogerii, a teraz to się naprawdę zmienia, także super. Ja wracam sobie już do paletki cieni i ten odcień Flame nałożę na dolną powiekę.
Ja wracam do tego jasnego, neutralnego brązu z odrobiną chyba różu nawet. I będę nakładać go na dolną powiekę, bo bardzo mi się podoba ten kolor.
Taki romantyczny makijaż mi wyszedł, ale nie nachalny. Niezbyt różowy, ale z taką nutką jednak różu. No, powiem Ci, że jestem zadowolona z mojej pracy dzisiejszej tutaj pod Twoim okiem.
Piękny. A ja też jestem zadowolona z tego, jakie kosmetyki mi moja szanowna koleżanka dobrała.
Cieszę się, że ten podkład Ci się sprawdził, bo naprawdę się bałam, naprawdę.
Prawda? Fajnie. Dokończyłyśmy sobie oko i teraz oczywiście musimy uzupełnić nasze makijaże o usta. I ja przygotowałam dla Ady dwie rzeczy. Pierwsza to jest pomadka również z Ingrid w odcieniu 312. To jest tak piękny odcień chłodnego różu, wspaniała pomadka.
Będzie mi dzisiaj pasował do tych oczu.
Tak, będzie... Boże, pięknie wyglądasz, nie mogę się napatrzeć, naprawdę.
<laughs> Dzięki, ty też.
Więc to jest pierwsza rzecz dla ciebie, a gdybyś zdecydowała się, że brakuje Ci trochę błysku, to przygotowałam dla Ciebie jeden z moich ulubionych błyszczyków, to jest Bell Hypoallergenic w odcieniu 03 Dusty Pink.
Okej. Też takim chłodnym, jak ty o mnie myślisz.
Tak, ale on jest gęsty, kryjący, jest piękny.
Dziękuję. A ja mam dla ciebie, pewnie cię nie zaskoczę, ale uwielbiam te pomadki. Uważam, że to są jedne z najlepszych pomadek zastygających z drogerii, a właściwie w takiej drogeryjnej cenie.
O, super. Mhm.
To są Golden Rose Long Stay w kolorze 33 i 37.
A ja sobie pomieszam nawet obydwa.
Proszę bardzo.
Thank you.
No powiem Ci, że ta pomadka to tak wpada nawet w fiolet, prawda?
Tak, no powiedziałam, że to jest zgaszony róż, ale on też ma takie trochę fioletowe tony.
Też, on ma tak. To jest coś pomiędzy.
A te pomadki Golden Rose mają tak lekką konsystencję. Wręcz ma się wrażenie, jakby się nakładało wodę na te usta.
Mhm.
To nie jest nic obciążającego.
I o ile z ciemniejszymi kolorami nie zawsze się dogaduję, o tyle jasne są fenomenalne.
Mhm. Naprawdę, ale jaki piękny. Ja zaczynam od tego odcienia 33. I am feeling myself. Are you? <gasps> Ale pięknie ci, matko, piękny jest ten kolor. Ja jestem w nim zakochana.
<laughs> Jak się wszystko zgrało dzisiaj, wow!
Mhm. I teraz drugi, czyli 37. Dla przełamania.
Nałożę odrobinkę tego błyszczyku. On jest trochę cieplejszy, więc zrównoważy mi ten chłód pomadki.
Tak, pasuje. No i voilà, makijaże gotowe. Myślę, że jesteśmy Wam winny małe podsumowanie. Moja droga, co tak najbardziej zapadło Ci w pamięć dzisiaj?
Najbardziej na pewno paletka, bo zrobiłam nią boski makijaż.
Hmm?
Fajne tematy. Lekko suche trochę się osypują, ale fajnie się przyczepiają i fajnie się łączą, więc ta suchość wcale nie przeszkadza.
O to chodzi właśnie. Mhm.
Super róż. Jestem w szoku, jak pięknie stopił się z odcieniem mojej karnacji. Taki jest idealny, on jest nie za różowy, też niezbyt jakiś taki, wiecie, z brązowymi tonami.
Ale świeżuteńko wygląda, naprawdę.
Świeżuteńko, jest rozświetlający, więc w sumie może grać takie pierwsze skrzypce, jeżeli nawet nie chcemy używać rozświetlacza.
Oczywiście.
No i bronzer, tak jak szybko się dzisiaj wykonturowałam, to dawno nie miałam takiego momentu.
On jest wspaniały.
Jest bardzo fajny, jest taki zrównoważony zarówno w pigmencie, jak i w kolorze. Także dziękuję, bardzo fajny, kupię na pewno.
Ależ proszę, przyjemność po mojej stronie. A jeżeli chodzi o mnie, to ja tak może zbiorczo omówię najpierw produkty do twarzy. Wszystkie podobają mi się bardzo, bardzo, bardzo. Podkład Rimmel używam po raz pierwszy. On się rzeczywiście trochę utlenia, ale to wszystko widzieliście. Natomiast on leży na skórze przepięknie.
Pięknie, no ja jestem w szoku, bardzo się cieszę.
Tak, naprawdę dziękuję Ci, że mi go poleciłaś.
Spoko, ja się szykowałam, że to będzie bubel <laughs> dla ciebie.
Nie. No, widać chyba, jak wyglądam, nie?
Pięknie, no bosko, jaki masz podkład?
Naprawdę.
<laughs>
Ja mam podkład Rimmel. Bardzo spodobał mi się ten korektor pod oczami L'Oreal. Pierwszy raz go testowałam, ale mimo swojego mocnego krycia nie wygląda ciężko. Tak samo ten puder. Paleta cieni do powiek również bardzo mi się spodobała. Może nie używałam szalonej ilości odcieni, natomiast tak.
Ale wystarczający, wydaje mi się, żeby mieć to takie wyrobione pierwsze wrażenie.
Tak, a jeszcze jak Ada mówi, że jest świetna, no to z przyjemnością pobiegnę do sklepu i potestuję.
Tak, jest rewelacyjna.
Jedyne co, no to może tak troszkę mniej mi się podoba ten rozświetlacz, bo ma trochę tych oliwkowych tonów, ale już to testowałam, a przy Adzie to nawet aż tak tego nie zauważam, bo tak mi się ten makijaż podoba, że nie mogę powiedzieć, że ten rozświetlacz dominuje, w związku z czym cały makijaż uważam za bardzo udany.
Ja też. Tak, ja się bardzo cieszę, że wyjdę dzisiaj taka piękna.
Ja też! Nic nie zmywam. Ada, bardzo Ci dziękuję, że byłaś moim gościem.
Ja też bardzo dziękuję, oby częściej.
Oby częściej, to była wielka przyjemność, jak zwykle. I tak sobie myślę, że poza tym, że może chcielibyście się z nami podzielić w komentarzach tym, które są Wasze ulubione produkty z drogerii, to jeśli macie jakiś fajny pomysł na wspólny odcinek, to czekamy na Wasze inspiracje.
To dajcie nam znać, jesteśmy tutaj dla Was.
Tak jest. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie.
Dzięki.
Nie zapomnijcie zajrzeć do Ady. Czekamy na Wasze subskrypcje, kciuki w górę i do zobaczenia następnym razem.
Zapraszam. Podbijajcie staty. Pa!
Oczywiście!